Mixuje dla Was DJ Siwek.
Witam w kolejnym nowym filmie na kanale. Dzisiaj film z łąk. Golimy łąki wszyściutkie, trawy są potężne. Naprawdę dawno, dawno takich traw nie było. Kosiarki tak jęczą, New Holland też. Czuję trawy. No mega są trawy, no widać, dostały obornika, dostały nawozu. No są trawy, jedne mamy, mogę tak się pochwalić, według mnie mamy jedne z lepszych w okolicy, że nie ma tutaj takich traw. No głównie to są same takie trawy, tu jest wydanie będzie ponad 30, na pewno. Ładnie. Domierzę po tak 11 na godzinę, daję 2000 obrotów, żeby to ładnie wszystko szło. Mieliśmy problem z pottingerką, <clears throat> łożyska poszły na wytym, łożyska wytym, ale tej nasion leci. Mówię, co mi się, tak mi się, palczy mi się poli ten, kosiarka mi się poli, z przodu ten krzyżak jakiś, coś, a to te nasiona. A, no i co dalej mówiłem, mieliśmy problem z kosiarką, dobra, jeszcze tak wyrównam do równego. Mieliśmy problem z kosiarką, z pottingerką, przekładni, łożyska poszły, ale już ogarnięte. Coś kapie z niej, musimy to ogarnąć, tylko po prostu się śpieszymy, bo póki są pogody, trzeba golić te łąki, dolewam raz po raz oleju do przekładni. No ale to no bo wszystko nie może dobrze iść. Wiadomo, ważne, że już miałem myśl, żeby na jedną kosić, bo wyjechałem, poszły łożyska, bo się nawinęła parę razy trawa. I też patrzę co chwilę, czy trawa tam nie jest nawinięta, ale nie jest. Skończę tą łąkę, to pójdę zobaczyć jeszcze. Ale jestem tak jesteśmy tak ogólnie zadowoleni, tak z traw. Jeżeli jestem ciekawy, tam nie wiem, ojciec był, mówi, że tragedii nie ma. Na pod samą notecią, bo tu są te lepsze łąki. Będziemy w tym roku jeszcze przesiewać? Przesiewać będziemy je? No, ale tak to... Bardziej się nie zapycha przednia. No...
Jestem ciekawy, co tam będzie. Bo będą rekordy w tym roku siana. Tak jak siana nie ma, a my jesteśmy tak zadowoleni, rekordy siana będą, naprawdę. Ile my, a dużo nie daliśmy, bo dawaliśmy, no dużo obornik daje. Na łąkach to dużo obornik. To jest racja, że daje dużo obornik. Nie, ładnie nisko koszę. No, dużo obornik daje. Ale tu, bo tak jakby polifoskę, NPK sypaliśmy 150 i tyle. I resztę tylko obornik. No, pierwszy obornik poszedł. Później dopiero nawóz, bo dopiero początek kwietnia, koniec marca sypaliśmy jakoś nawóz. Chyba początek kwietnia. No, tak mi się wydaje. No są fajne, mega, mega łąki. Tu jeszcze mam jedną, tam te lepsze mówię. Bo tak już mam dzisiaj od 1, od 12, po 12 chyba zacząłem jakoś wtedy wsiadanie, bo to jeszcze rano kosiliśmy, Boże nie kosiliśmy, kosiarkę robiliśmy. Kosiarkę robiliśmy i to tak wyszło nam. Kurde, ale są piękne trawy, no. Jestem tak zadowolony. A siano jest tak w cenie, że się trochę utkujemy. Kasa wiadomo przed żniwami potrzebna. Pieniądze na paliwa, nie paliwa. No to czemu nie? Otworzę ten. Ale chodzi! Opór! Dzisiaj oporowo całodobowo, bo mam jeszcze... Tu jest chyba półtora, to jest będzie 1,5 hektara, ta jeszcze łąka. To dokończyć i tam jest chyba 3 i tam 15. No to dzisiaj, a jest godzina już za 5, szósta do 12 pierwsza. Teraz dzisiaj, no tak będzie gdzieś, to mówię, dzisiaj doba. Nie no, może doba nie, ale mówię tak do 12 pierwszej mi się daje. Będę miał, bo czym jeszcze tam dojadę, to jest godzina. Nie, może nie godzina, 40 minut, bo to jest to kawał drogi, tak szczerze. Kurde, ale są trawy, ja pierdzielę. My mówimy, że już nie będzie co dawać jeść bykom, a tu no zaskoczenie, naprawdę. Zaskoczenie i to bardzo miłe. Jutro wuja już jedno, wuja już przewraca? Miał przewracać, ale go tutaj, może tam też, tamtą małą jeszcze może już przewraca. No wuja miał przewracać. Ja jutro bym pojechał wtedy na tą podnoteć bym pojechał i tyle no.
Zrobiłem, kurde, dobra, to się dokosi później. Dobra, ja się włączę, jak już będę na tamtej łące kosił. Na tamtej łące kosił i później będę jeszcze na pewno nagrywał, zobaczę, ocenię, pokażę wam jaką trawę, jakie trawy są bez nawozu, bez obornika, bez niczego, ekologia w 100%. No to zaraz się widzimy. Dobra, i teraz wam pokażę od razu trawę. Już mówię, żeby ktoś może ściągnika tak nie widać z filmu. To jaka tu jest trawa. Piękna. Piękna. O, gęściutka. Tu ładnie. No ją będziemy przesiewać. O, tam jest położona. Jest ładna. O, i tu jest nawet lepsza niż tam. Niż tu, co teraz kosiłem. Tu skończyłem już. Jadę walczyć z tą. Tu jest chyba 1,5 hektara. Może po dwa. Nie, półtora. Dobra, biorę się do roboty, żeby po nocach później aż tak nie robić. Dobra. <clears throat> Ja już kończę. Dziś, nie dzisiaj, już jeszcze spokojnie, dzisiaj to jeszcze przede mną długie, duże hektary. Ale nie. Dobra, nie, tu wyższym biegiem nie pojadę. To jeszcze mogę obniżyć się. No, to... Dobra, myślę, że zapchana. Jeszcze dzisiaj przede mną duże hektary, ale tutaj już kończę tą działkę. Tą działkę już kończę. Jadę na Podnoteć. I zobaczymy, co tam będzie. Też wam pokażę. O, jest. Też są trawy, tylko to jest najbardziej dziurawa łąka chyba, jaką mamy. Tu tam z presą 9 na godzinę. A ja mam B6 włączone. Czemu mam B6 włączony? Tylko jak skakałem. No. Dobra. No i da się wyskoczyć z kabiny, naprawdę. Takie dziury. Ale no co zrobimy? W tą i z powrotem? Nie, jeszcze w tamtą stronę chyba wjedziemy. No. Też poczyścili nam rowy, a wszystko na pole, na łąki nam powywalali. I no. No i co, no było trzeba zgarnęliśmy to tu w krzaki, to wszystko. Ale tak, zostało jeszcze coś i tak wyżej jechałem przy rowach, bo mówię, się bałem. Bałem się, mówię, że kurę porozwala maszynę, maszyna wartna teraz no, w tym stanie, co jest teraz 30 tysięcy, no już używka, no już ma 2,19 rok. Piąty sezon już wali. No, chyba, to jest tak dobrze, na szybko nie policzyłem. No to powiedzmy, że piąty sezon kosi i porozwalać maszynę, no.
To ta koleżanka przede mną, no drugi sezon kosi. No to no, ale dużo robią też te siłowniki, one tak duże, ją dobrze w miarę poziomują. To jest dobre. O, jeszcze chyba nawet nie zabiorę ją tak na raz. Mi się wydaje. Dobra. O, jeszcze raz. No i to tu jest hektarów łąk, naprawdę. Tu się wziąć to jest na te dwie, 3 miesiące koszenia w dzień w dzień, żeby wszystkie łąki skosić. Tak i to tak od... Nie no, całodobowo. No nie no. Smarowanie to by było raz w tygodniu. Ile ta maszyna raz dziennie, raz cały dzień pokosi, to jest tyle. No dobra, jeszcze jak nie było tej przedniej, ale za to była wtedy szwela. No, no dobra, to raz dziennie. No, bo nieraz jak jeszcze była stara kosiarka, no to kosiliśmy na dwie. Ja małym New Hollandem przykładowo, najczęściej małym, a mi się fajnie małym jeździło. Przy tej kosiarce albo zetorem. No bo ja też szóstką z Pottingerką, bo głównie to my siedzimy na łąkach. Tata no tak, tata podwozi baloty to, a tak to bardziej ja z wujem siedzimy na łąkach. Dawno już nie kosiłem traw u siebie. Dzisiaj w tym roku tak jakoś mnie naszło, że a pokosił sobie, no to pokoszę. Tak zawsze przewracałem, imprezowałem, a tak przewraca. Teraz wuja akurat, ale jutro już ja będę raczej przewracał. A ja dzisiaj za to koszę. Właśnie o, tam widać oporowiec na kogucie przewraca. Fajnie, fajnie. Dobra. Ja składam zestaw, znaczy tam dokończam i jadę dalej. Ja się włączę, jak już będę kosił, to już będę na pewno ciemno będzie, ale już pod notecią. Znaczy po całą notecią nie, ale z 100 metrów. Zaraz się widzimy. Witam. Witam w kolejnym dniu. Wczoraj nie skończyłem, a to zaraz opowiem, tylko wyjadę na prostą. Oj, żeby się nie zapchała szmata. Dobra. Do góry, do góry. Te z brzegu straszne kretowiska są i to mnie się denerwuje. Dobra, 5. To jest dół nawet, dobra. Te kretowiska są. I tak się ten, tylko pierwsze tak dwa przejazdy dookoła, środek nie. Albo dziku też. No.
To ten, wczoraj nie skończyłem, nie, no, zrobiłem jeden pas tylko i trochę zacząłem drugiego, bo zaczęło mi się sprzęgło z przodu dymić i po prostu by się mi zapychało, a nie miałem kluczy, nie miałem dwóch dziewiętnastek, no i musiałem zjechać, bo musiałem dokręcić sprzęgło z przodu w kosiarce i temu zjechałem, bo tak to bym wczoraj skończył to. No i zobaczcie, powiem, zobaczcie tak szczerze, ekologiczne łąki, które nigdy, nigdy nie widziały nawozu ani obornika. Trawy na ten rok niesamowite. Jesteśmy zadowoleni. Ja już kończę ostatni pas, no. Ostatni pas. Dalej są kogoś innego. No, więc na ten rok, na tą suszę, tak już na tam pokazywałem. O, nie zapycham się. To są trawy niesamowite. Pierwszy raz i pierwszy raz zawsze jak zaczynam, to zawsze od rowów czy od krzaków. Zawsze jadę boczną. Patrzę. Trawa waża, same krzoki zaraz trzeba kosić. Dobra, to później to dokończę, jak już będę jechał drugi raz w koło. Dobra, tak, teraz podjedziemy. Ludzie już się wzięli za łąki generalnie. To już widać. Co chwilę ktoś robi coś, albo już presują, niektórzy już zebrali. Bo już czerwcówki na kiszonkę jak mają w programie po 15. Już na kiszonkę już raczej zebrali, bo już dzisiaj 20 czerwca. My czekaliśmy na pogodę, bo nie było pogody. No, ale co zrobić? Ludzie, mówię, już ładnie pozbierali to. A teraz tutaj już się wzięli za przewracanie łąk głównie, a my dobrze. Ja to jutro, chciałem dzisiaj to jechać, mówię sobie, jak wczoraj bym skosił, to dzisiaj po południu. Ale, a dzisiaj mówię, albo to dzisiaj jechać już, ale stwierdziłem, tak mówię, do taty mówię, że raz tylko to się przerzuci, bo to ekologiczne, to aż takiej nie ma trawy. No jest trawa, ale nie aż taka, to raz się przerzuci na siano i starczy. Więc no. Więc mówię, nie ma, dlatego jutro ze spokojem sobie pojadę też szóstką, przerzucę wszystkie łąki wtedy. Teraz starczy. No i tam te lepsze, co wczoraj kosiłem. Co wczoraj kosiłem, to też od razu drugi raz poprzerzucam i będzie grała gitara i wtedy liczę, jutro będzie środa. Środa, Wal. Czwartek po południu, przy dobrych pogodach lub piątek. To będzie zakończenie, 11. 11 jedziemy, byśmy wtedy już mogli jechać nawet. Już, bo ja mógłby nawet szybciej jechać, grabić, ja bym podleciał później z pracą, po prostu później, bo ja i tak zazwyczaj na niego jeszcze czekam. Jak ktoś mi grabi. Kiszonkę to nie, to kiszonkę to tak nie. Bo kiszonkę to ja wolniej jadę, bo to noże to jest opór trochę. Daję, więc no. Prezes nawet jedzie zobaczyć, gospodarz, tata przyjedzie, odpalił lewarę. Mówi, jedzie zobaczyć, czy to są w ogóle za trawy. Tu. A są trawy. Kurde. Kurde, ale to jest ty. Masakra. No cofnę. Będę to do równego. Później jeszcze mam drogę skosić, dokończyć. Bo jak wjechałem tu drogę, bo do drogę to my kosimy te zazwyczaj na łąki. Dobra. Zaczynamy już ładnie na prostym. O, tu już nawet. A nie, tu są te przednie łąki są tak dziurawe, że tak średnio. Tak zawsze jeżdżę na B6, tak mówię, koło 11 na godzinę w tych trawach. Ale... Czekaj. No i myślałem, że już kurde, ten wałek tam jest taki niepewny. Ładnie trawy się nie nawinęło. Najważniejsze. Kurde, trochę wyżej. Nie tak mocno. Pierwszy raz generalnie koszę z kosiarką na przednią. Jeszcze właśnie kiedyś pierwszy raz, bo no drugi rok mamy ją. Ale to jak się dostanie wprawę, się ją dobrze ustawi, to jest kurde baja, kosiarka. Możecie zobaczyć, kurde, że to jest tak... Nic nie widać czasami miejscami.
Bo wiadomo, każdy chce jak mieć jak najniżej skoszone, jak najładniej, bo przykładowo no siano jest w cenie, a to jest kretowiec. Jeszcze od tych dzików to zgłosiliśmy tutaj, to uznali nam. Które weszły na pierwszej działce, na pierwszym pasie i chyba na trzecim mi się wydaje. Już oporowo. Czuć opór. Te krzaki też byśmy mogli przyciąć trochę, bo trochę dużo łąki nam zabierają. Niestety. Żeby się pół kosiarki, no pół kosiarki praktycznie. A. W przyszłym roku to się trzeba zrobić już, bo już w tym roku się zabieraliśmy za ta, nie wyszło nam. Chyba mnie bąk użarł, wyszedłem tylko coś zobaczyć. Zobaczyć olej w kosiarkach. Zobaczyć olej w kosiarkach byłem. Tak mnie, jak bąki mnie pożarły, to jest masakra. To jest największy ból na noteci. A, nisko kozi, bo siano w cenie. Kurde. Nie pamiętam takich lat, żeby tak siano było w cenie. No traw nie ma generalnie. My mamy eleganckie trawy. Takie ego top wywaliło teraz mi. Ego poszło do góry, bo trawy są. No, ale... Nie, dobra. Pchała się? Nie, kosi. Kurę wczoraj już nie mogłem wieczorem ujechać z tą kosiarką. Mówię tak, to chwilę mi się sprzęgło ślizgało, bo były śruby popuszczone. To chwilę mi się pchała. A teraz to kurde, jak burza idę. Dobra. No teraz, o, muszę przydusić jej obrotu, dać miód. Żeby ona czuła swoje. Się nie zapycha? Nie. Dobra. Tak to muszę ją podejść, cofnę do tyłu. I wtedy jadę dalej. Od razu słychać też, jak się pcha, to jest też pod tym względem racja. Dobra, już nie będę opowiadał, widzimy się na pewno w kolejnym filmie z przewracania łąk. To jutro będę nagrywał, dzisiaj to sobie zmontuję. To co? Widzimy się w następnych filmach. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Na razie i cześć!